Witam serdecznie. Jestem posłem z Radomia, posłem reprezentującym Platformę Obywatelską, ale też byłem radnym Rady Miejskiej w Radomiu. Moi drodzy, trzeba powiedzieć wprost, Rada Miejska w Radomiu potrzebuje świeżości. Rada Miejska w Radomiu przez ostatnie kilka lat pokazała, że jest organem skostniałym, nie podejmującym dobrych decyzji dla Radomia. Dlatego potrzeba w niej ludzi młodych, ludzi dynamicznych i ludzi, którzy mają odpowiednie doświadczenie również w polityce krajowej, bo w tej dużej polityce też trzeba się umieć poruszać, żeby właściwie wykorzystywać to w naszym mieście Radomiu. Takim człowiekiem jest kandydat na radnego Mateusz Stępień. Człowiek, który aktywnie uczestniczył w wielu kampaniach wyborczych, człowiek, który uczestniczył w wypracowywaniu wspólnie ze mną wielu korzystnych decyzji dla miasta Radomia. Bardzo Was proszę o poparcie Mateusza Stępnia w wyborach do Rady Miejskiej w Radomiu.
Dziękuję, panie pośle, za poparcie. Postaram się nie zawieść ani pana, ani również osób, które oddadzą na mnie głos. Uważam, że o Radom trzeba walczyć. Radom powinien być miastem zmian i do tego zmian na lepsze. Wiem, że razem z poparciem pana posła mi się to uda. Dziękuję, panie pośle, jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie.